Silencio Bruno! Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną są dzisiaj oraz
Jak zwykle Natalia.
Tradycyjnie Radek albo Bruno.
Bruno. <laughs> Nie, przepraszam, natchnęło mnie inspiracją z filmu. Widzieliśmy ostatnio film Luca. Natalia widziała na Disney Plusie, ponieważ wszędzie poza Polską, nie żartuję, w krajach, gdzie nie ma Disney Plus, ten film leciał w kinach, tak jak na przykład u nas, ale w krajach, gdzie jest Disney Plus, to był Disney Plus Original i można go było zobaczyć po prostu tak sobie online. Nie ma tam polskiego dubbingu oczywiście.
Darmo, bez kupowania go.
It's free real estate, ale warto, akurat w tym przypadku raz wyjątkowo się cieszę, że nie ma Disney Plus w Polsce.
Zazdro.
To jest raz, raz tylko, ponieważ ten film jest naprawdę widowiskowy na dużym ekranie.
Tak, tak. Tak, ale co by powiedzieć? To my tak możemy się chwalić przed Amerykaninami, że widzieliśmy Lukę w kinie, widzieliśmy, co w duszy gra w kinie. No, a wy Amerykanie, a wy Amerykanie.
Zaraz Raję w kinie zobaczycie.
Szczególnie, że każdy kolejny... Nie, Raję to też można było obejrzeć w kinach, bo to Premier Access.
Chyba wy.
No nie, no wiadomo, w zależności od kraju i jakie były warunki, ale na przykład kolejny Pixar podobno już ma być w kinach, więc Polacy zobaczą wszystkie Pixary w kinach. Ha.
Ale powiem wam, że naprawdę zazdro, bo oglądając to, nawet na całkiem niezłej jakości telewizorze, miałam takie, jak fantastycznie, fenomenalnie wyglądałoby to w kinie i dużo bardziej można by się było wczuć w klimat.
W dzisiejszym odcinku będziemy się starać omijać ogólnie spoilery. Będziemy oczywiście wspominać o jakichś detalach z filmu, ale nic, co by wam popsuło frajdę oglądania tego filmu.
Tak.
Szczególnie jeśli chodzi o właśnie tą widowiskowość tego filmu. Był taki moment, w którym właśnie przeszliśmy z świata podmorskiego do świata ludzi, do po prostu do świata na ziemi. I była ta plaża, były te kamyczki, niebo, zieleń i w tym momencie zorientowałem się, wow, to w kinie naprawdę <laughs> zatkało mnie wtedy.
No, a ja miałam w tym momencie takie...
No tak, ale...
<laughs> Ale powiem wam, że w ogóle jeżeli, bo nie będziemy właśnie mówić spoilerowo, to chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że to jest kolejny raz, kiedy zwiastuny nam pokazują zupełnie jedną rzecz, a druga rzecz okazuje się, o czym jest w filmie. Ja się w ogóle nie spodziewałam, że oglądając zwiastuny nie spodziewałam się, że dostanę to, co dostałam, że taka będzie fabuła.
W sensie?
No myślałam, że w ogóle zupełnie będzie inaczej.
Bo ty się zatrzymałaś na pierwszym zwiastunie?
Ja, tak jak mówiłam, ja zawsze oglądam tylko jeden zwiastun.
Okej, to ma sens, to ma sens.
A, to być może dlatego. Ale tak w skrócie opowiedzmy, o czym to jest.
Mhm.
Jest to produkcja opowiadająca o Luce i Albercie, czyli o dwóch chłopcach, którzy nie są do końca chłopcami, ponieważ są potworami morskimi, którzy pod wodą po prostu są tacy zieloni, czy tam niebieskawi, tak mają łuski, a potem jak wyschną, to normalnie wyglądają jak normalni chłopcy.
Tak, kolorowi.
Rodzina Luki po tym, jak dowiaduje się o tym, że było na powierzchni, chce go wypędzić tam w odmęty oceanu, gdzie jest postać dubbingowana Tak.
Nie na sezon.
Najlepsza postać w całym filmie, wuja.
Tak.
Nie, najlepsza jest babcia.
Jakbyś oglądała to z polskim dubbingiem, to byś miała: o, to była najlepsza postać całego filmu.
Nie, ale babcia miażdży. Babcia też miażdży.
A oglądałaś scenę po napisach?
Tak.
No. Bo jak coś jest scena po napisach.
Tak, jest scena po napisach. Tak, i ostatecznie właśnie Luca i Alberto udają się do okolicznego miasteczka, gdzie spotykają jedną dziewczynkę, która chce wziąć udział w wyścigu. A to miasteczko się w ogóle nazywa Porto Rosso.
Tak, i tu
Jaka się nazywa? Giulietta.
Może tak być
Albo Julia, no.
u nas Julia na pewno, nie wiem, jak tam w angielskim dubbingu.
Julia. Julia, na pewno Julia i też jest...
Prawdopodobnie Julia też normalnie. <laughs>
I <laughs> Porto Rosso to jest, czy mi się wydaje, ale już chyba kiedyś gadaliśmy, że to jest nawiązanie do Ghibli, do Porco Rosso.
Tak, to jest właśnie do szkarłatnego pilota, który zresztą też się rozgrywał w Europie. I właśnie czuć w tym filmie, chociaż jest to film animowany, chyba teraz nie jestem pewien, ale co chciałem powiedzieć?
We Włoszech nawet chyba. Przynajmniej częściowo.
Mimo tego, że jest to film trójwymiarowy, nie tak jak na przykład dwuwymiarowa krótkometrażówka Norka, to w tym czuć ten jakiś taki klimat tego studia Ghibli. Czuć, że to jest...
Ale to jest kwestia właśnie tych kolorów, tej natury i przyrody, która nas otacza. I to jest zawsze bardzo charakterystyczne dla Ghibli. I tutaj też mamy ten vibe.
Tak,
A czy ja nie mogę zaprzeczyć temu, że była jakaś inspiracja studiem Ghibli i produkcjami ich, bo sami twórcy mówili o tym. Ale ja nie widziałem aż tak dużo tego w tym filmie. Na zasadzie.
nie, ja na przykład, jak mamy na przykład, jak według mnie nawet samo kręcenie, jak mamy na przykład ostatnią scenę, której nie będę zdradzał, to jest takie to było takie strasznie bardzo, takie to było jakby wyjęte właśnie z filmów Ghibli, tym bardziej, że pojawia się pociąg, a przecież wiemy o tym, że
Ja to czułam, jeżeli chodzi o przyrodę. A, tak. No to też. Ghibli to
Okej,
Miyazaki to jest w ogóle
pociągi.
tak.
fanatyk pociągów i wszystkich innych wehikułów. W ogóle pociąg, więc od razu +2 do oceny, bo hype train, więc...
<laughs>
Pociągi to my wiemy.
Wiesz, mi projekt postaci się bardziej kojarzył z innym stylem innego studia, a konkretnie Aardmana. Oczywiście jeśli chodzi szczególnie o szczęki i te czasami uśmiechy tych postaci, miałem takie, o okej, to jest jak Aardman.
One były takie bardziej plastyczne, takie właśnie
Mhm.
Bo ogólnie reżyser tego filmu ma pewien swój styl, z którym już pracuje.
Te postaci.
Jakby jego pierwszym dziełem dla Pixara była krótkometrażówka La Luna i o dziwo, ten film jest prawie że rozszerzeniem La Luny i tego się nie wydaje na pierwszy rzut oka, bo ogólnie jest zupełnie inna konwencja, ale w tym filmie jest jedna scena, która wyjątkowo i bezpośrednio nawiązuje do całej
Mhm.
Tak, tak.
krótkometrażówki.
Ogólnie jeżeli chodzi o fabułę, to ona jest dość prosta. To jest wiadomo, ona nie jest zbyt skomplikowana i mamy ładnie rozwinięcie, początek, rozwinięcie, konflikt w środku, zakończenie konfliktu i bardzo ładne rozwiązanie. Tak jak w standardowych Pixarach, ale to, że to jest taka prosta fabułka, no nie znaczy, że to jest gorszy film.
Tak. Właśnie,
Nie, nie, nie. Ja bym ten film akurat przypisał do tego lepszego tieru filmów Pixara.
znaczy to jest lepszy film Pixara, ale chyba jeden z najbardziej taką prostolinijną, taką prostą fabułą.
Tak, tam nie ma żadnych skomplikowanych. Możemy się domyślić, co będzie dalej, jakby nie mamy tam bardzo jakichś takich.
Tak. Znaczy są pewne zaskoczenia, więc
Ja też bym powiedział.
W ogóle powiem wam, że ale też na przykład ja się straszliwie jestem w stanie utożsamić na przykład z główną bohaterką, która zapyta, dlatego że główny bohater się, z jej charakterem. Na przykład tam była taka scena, że nasz główny bohater Luca pyta się, dlaczego ona bierze udział w tym wyścigu. No ja tak patrzę na niego i po to tylko, żeby wszystkim udowodnić, że jestem w stanie go wygrać. I po prostu poczułam się, hej! <laughs> Naprawdę, poczułam się taka, że jestem w stanie utożsamić się z tą postacią.
No, okej.
tak, ale
No.
Zaczynam się bać.
w ogóle mi się w ogóle podobało w wielu momentach, że ten film jest naprawdę mądrze napisany. To jest
<laughs> Jest mądry i zabawny i z przesłaniem.
tak, że to
Zabawny jest strasznie zabawny. Ja się co chwilę chichrałam na tym filmie i mamy wstawki włoskie i tak samo w angielskiej wersji językowej, jak i w polskiej wersji językowej. I to tak nadaje humoru, że Santa Mozzarella i jeszcze tam inne wstawki są fenomenalne.
Ja nie lubię za dużo tych właśnie nawiązań, haha, bo wiecie, bo Włochy, bo haha, bo pizza, haha, bo
ale nie tylko,
Nie? Co ty?
spaghetti, bo mozzarella.
no nie, no, że, ale na przykład mieliśmy,
Więc, ale ten film chyba nie przesadził jakoś z tym mocno.
Nie, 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 nie.
nie, ale mamy na przykład też kota Machiavellego, tak dobrze pamiętam, który też jest po prostu <laughs> złotem czystym, po prostu.
Machiavelli, tak. Ale każda z tych postaci jest taka właśnie fantastyczna. Każda z nich ma jakiś taki charakter. Na przykład bardzo też lubię ojca Julii, który też jest taki
Tak.
Jezu, ja myślałem, że to będzie moja najbardziej nieulubiona postać w tym filmie. Przez to, jak został pokazany w zwiastunie.
kochany. Mhm.
A wiecie, co jest w ogóle, że ten ojciec Julie, to on wygląda tak bardzo podobnie jak Ojciec głównego bohatera w Klopsikach i inne zjawiska pogodowe. Tak.
Ja myślałem, nie myślałem, że do tego nawiązać. Myślałem, że powiesz o tej krótkometrażówce La Luna, bo tam też był dokładnie.
Nie, no właśnie o tym powiem, o tym właśnie z tym mi się najbardziej pod względem wyglądu skojarzyło, że te takie...
Było z tym, te brwi, tak, no tak.
Tak.
Może no, w sumie trochę też, no.
Tak, oczywiście to... Tak, ale wbrew pozorom to jednak ten film jest bardzo daleko tej stylistyce Klopsików, więc to nawet tylko właśnie ta jedna postać jest po prostu taka, <laughs> po prostu przez te swoje wielkie brwi, tylko akurat takie gigantyczne elementy twarzy to też nie jest, dotyczy tylko jednej postaci, ale też ojciec Luki ma po prostu takie
Bardzo.
Takiego wąsa.
wielkie wąsiska i one po prostu <laughs> wyglądają.
Najbardziej zaskakujący wątek w tym filmie to jest wątek rodziców Luki. Nic nie mówiąc dalej, nie spodziewałem się, że będzie ich aż tak dużo.
Mhm.
<laughs>
Tak, i w ogóle też tak radzę wam obserwować też postacie takie trochę z trzeciego planu, bo też się okazują różne zaskoczenia, co jest urocze.
Tak.
W ogóle główna zła postać, nasz antagonista w całym filmie, też jest bardzo ciekawie napisany. I ci jego pomagierowie, nie wiem, też mi się bardzo mi się ten wątek podobał.
Jest bucem po prostu. Ale tutaj, jakby tutaj nie ma...
Nie moczy się wełny. <laughs>
Nie no, jest takim bucem aż do przesady, takim naburmuszonym, no ale mi się podoba to, jak ten film to jest taka celebracja, szczególnie dla Włochów chyba, ich kraju, ich kultury, a dla nas, my możemy z tego odczytać w ogóle dużo motywów, na przykład to, że mamy w ogóle lato, wakacje.
Ale klimat, sam ten klimat, powiem szczerze, jest zachowany. Byłam 2 lata temu na Sycylii i oglądając tą animację czułam po prostu całym sobą, że to jest ten klimacik, tak? Że w każdym wypadku jest to oddane. I łącznie z muzyką, która była w tle.
To jest w ogóle niesamowite, jak każdy Pixar dostarcza, nawet jeśli no nie jest jakimś przełomowym Pixarem, to zawsze w nim jest, w każdym filmie jest napakowane tyle detali, że i tak jest przyjemność obejrzeć nawet nie raz, tylko kilka razy dany film.
Tak, ale w ogóle...
Bo ja myślę, że ja dla wielu elementów chciałbym jeszcze raz obejrzeć ten film, bo tam jest dużo takich ukrytych rzeczy. W ogóle największym moim zaskoczeniem filmu są ryby owieczki.
Właśnie chciałam powiedzieć, najsłodszą rzeczą z całego filmu są ryby owieczki.
Te są nazywane różnymi imionami włoskimi zresztą.
Przecież... O, po prostu, ale one były tak ukochane, jak to...
Słynnymi.
Nie, to po prostu cudowne.
A w tle co najmniej dwóch scen można też dostrzec Kaczora Donalda, więc też ja się cieszę, więc Kaczor Donald.
No nie, no bo to można gadać o tym, że Disney musiał wsadzić jakąś swoją postać, ale Kaczor Donald jest no dosyć też ważną postacią w kulturze włoskiej jakby
Wszędzie.
Tak, więc to
to przez to, że przez włoskie komiksy chociażby z Kaczorem Donaldem, ta postać ma w sumie większą głębię niż kiedykolwiek by miała w Stanach.
tak, i to w ogóle trzeba powiedzieć, że mówiliśmy właśnie o tym reżyserze filmu, że to jest Włoch, że to jest włoski reżyser filmu, czy nie,
Enrico Casarosa się nazywa.
Enrico Casarosa. On już pracował nad wieloma produkcjami Pixara, jako tam jeden z story editor, czy coś takiego. Ale jego jedynym wcześniejszym samodzielnym dziełem była właśnie ta La Luna. Ale właśnie to, że Włoch zajmował się tą produkcją, właśnie między innymi jest jedną z powodów, dlaczego to tak świetnie oddaje ten włoski klimat. W ogóle sam Enrico Casarosa urodził się w Genui, która też pełni pewną istotną funkcję w tym filmie, więc no to pokazuje, że jednak jest to produkcja bardzo bliska sercu reżyserowi i czuć właśnie tą miłość w tym filmie.
Myślę, że on we Włoszech jest już teraz na równi z papieżem stawiany. <laughs>
<laughs> Jakim papieżem?
Nie, nie Polakiem.
<laughs>
To, nie, ale tak jakby u nas by traktowano papieża Polaka, to on jest na tym samym szczeblu.
Wyobraźcie sobie, że jakiś Polak robi film Pixara o Polsce. To
O, tak, dokładnie. Nie, ale to w ogóle pokazuje też, jak bardzo istnieje ta sukcesja w Pixarze i to, że jak ktoś zrobi krótkometrażówkę i zrobi dobrą robotę, to prawdopodobnie z kilka albo kilkanaście lat później doczeka się swojego własnego pełnometrażowego filmu. Widać, że jakby są ludzie, którzy mają tam dłuższy staż w Pixarze, zasługują w końcu w pewnym momencie, dopinają swego i dostają własny film. Jakby to też ma wszystko sens.
tak. A czyli według mnie, bo niektórzy właśnie narzekają, że to już nie jest ten sam Pixar co na początku, tylko no
To są ci sami ludzie.
powiedzmy szczerze, jeżeli się robi filmy, jeżeli filmy robią w kółko ci sami ludzie, to potem dochodzi do tego samego, co się stało ze studiem Ghibli, wspomnianym wcześniej tutaj, czyli że tam Miyazaki i Takahata robiło większość produkcji. Tam jeszcze jeden reżyser zmarł tragicznie pomiędzy.
Mhm.
I to spowodowało między innymi to, że obecnie Studio Ghibli jest takich, no bardzo ciężko określić obecnie stan.
Tam też jest inny problem, bo jednak Pixar i Disney to jest machina i oni jakby wiedzą, mają pewne procedury, a no z każdym kolejnym filmem Miyazakiego jest tak, no podłubiemy sobie, podłubię sobie, porysuję, jak będzie to będzie, nie przejmujcie się.
Tak. Ale to ogólnie właśnie, że Pixar wprowadza tych nowych ludzi, daje im szansę zrobienia pełnometrażowych filmów.
I wiadomo o tym, że nie może być tak, że każda kolejna produkcja będzie jakimś, nie wiem, największym, najbardziej przełomowym filmem w historii. No nie ma szans. A Luca jest to kolejny solidny film.
Solidny.
Na pewno w górnej półce, nie wiem, jakby, nie wiem, porównywać z jakimiś starszymi produkcjami, to były i lepsze, i były i gorsze, więc
Nie, u mnie jest na pewno w topce Luca.
Tak.
Przynajmniej w tych ostatnich latach, jeśli chodzi o to, bo na przykład mówi się, że gorsze filmy to jest taki na przykład Dobry Dinozaur.
no, Dobry Dinozaur to ma, to jest dla mnie po prostu
Nie, dobra, ale mówi się też, że no Naprzód mógłby być taki bardziej rozwinięty.
tak, naprzód, nie, to jest jednak ta wyższa półka.
Luca jest wyżej, może to nie jest poziom jakby Pete Docter i tam w głowie się nie mieści, albo jakiś Coco, coś tam, to chociaż też jakby to, że fajnie to, że Pixar eksperymentuje i idzie w różne kultury, jakby to, że jakby więc
Tak.
Mieliście łezkę?
mamy jakby jakąś wartość dodaną z tego wszystkiego, ponieważ różne kultury są reprezentowane po kolei i to jest dobre.
Tak. Według mnie, tak w sumie teraz pomyślałem, że to jest tak, no tak ciutek poniżej Ratatouille'a, a Ratatouille to też był przecież europejski film Pixara, ponieważ
Mhm.
Nie wiem, ale to tak czy siak nawet najgorszy film Pixara <laughs> to jest i tak
To jest dalej top.
tak, no nawet tak, tak.
wyżej niż inne studia.
A uroniliście łezkę?
Tak.
Ja tam pod koniec.
To pod koniec szczególnie no,
Ja też.
Tak.
momenty, które musielibyśmy mówić spoilery.
Tak, jak zobaczyłem pociąg, to aż się rozbeczałem.
Dobrze.
No, bo to jest bardzo piękny film o przyjaźni i nie tylko dla dzieci, ale tak jak zwykle Pixar też dla starszego widza.
Tak.
Zdecydowanie każdy wyciągnie z tego coś dla siebie. I to nawet bardziej niż Soul, bo ja bym powiedział, że Soul był bardziej dla starszych widowni.
Tak.
Mhm.
Tak,
Tutaj muszę powiedzieć, Luca jest bardzo uniwersalnym filmem.
jednak co w duszy gra, to trzeba tam głębiej pomyśleć nad tym przesłaniem, a tutaj to jednak jest to, można oczywiście narzekać, że jest to podane na tacy, tylko że to nie jest jakieś takie, nie wiem, nic jednego dydaktywizmu czy czegoś takiego, to jest po prostu taki mądry film Pixara.
Tak, makes you funk. Nie do końca, bo ale nie jest też jakoś wpychany do gardła i dużo rzeczy jest też takich nieoczywistych, które sam się tam przemykają między wierszami, które no, twórcy filmu nie chcieli po prostu czegoś bezpośrednio wykładać, ale każdy może wynieść z tego coś innego dla siebie, jak pomyśli sobie, jakie znaczenie może mieć ta historia w różnych kontekstach.
Przyjaźni, rodzinie, marzeniach,
Dajcie nam znać, jak wam się podobał ten film, jeśli już oglądaliście. Jeśli jeszcze nie oglądaliście, to co wy tutaj robicie jeszcze? Do kina.
kina.
Zapraszam.
Pixar w kinach! Dlaczego nie lecicie?
Zasubskrybujcie nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz dajcie łapkę w górę pod tą recenzją, jeśli wam się podobała.
Zapraszamy Was także na nasz serwer na Discordzie.
Oraz na grupy na Facebooku Pasażerowie Hype Trainu oraz Disney Plus Polska.
Tak, linki do wszystkiego znajdziecie w opisie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.
Pa!